Podjeżdżamy. Podjeżdżaj, podjeżdżaj, bo nam braknie czasu. sześć lewy, trzydzieści, cztery prawy otwiera pal.
Prosiłbym tylko troszkę głośniej.
Dobrze. Wycieraczki włączone.
Pa, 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 pa. Tak.
Mamy trzydzieści sekund. dwadzieścia sekund. dziesięć sekund. Podtrzymanie wszystko jest.
Tak.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go. sześć lewy, trzydzieści, cztery prawy otwiera pal, sto, pięć prawy, sześćdziesiąt, cztery prawy pale, trzydzieści, dwa lewy pal i dwa lewy pal, osiemdziesiąt, dwa prawy pal, osiemdziesiąt, trzy lewy pal, zacisk dwieście, dwieście, pięć lewy, czterdzieści, cztery prawy pal, cztery prawy pal, pięćdziesiąt, cztery lewy drzewo pal z uwagą niesie, sto dwadzieścia, trzy prawy zahacz, nie ciąć, czterdzieści, sześć lewy długi, czterdzieści, trzy lewy pal, trzy lewy pal, pięćdziesiąt, cztery prawy, sto do szczytu, siedem prawy na szczycie, od szczytu pięćdziesiąt i pięć lewy, potem sześćdziesiąt i pięć prawy, czterdzieści, hamowanie, wygrodzenie od prawej, ślisko, trzy prawy w dwa lewy, nie wypuść, w cztery prawy na drogę, dwadzieścia, cztery prawy, czterdzieści, pięć lewy, dwadzieścia, pięć prawy, trzydzieści, pięć lewy, siedemdziesiąt, pięć prawy, w sześć lewy, sto pięćdziesiąt, pięć prawy długi, hamuj końcem w dwa lewy z drogi, przytul słupek, pal, sto pięćdziesiąt, sześć prawy i czterysta prostuj do znaku, śmiało, śmiało, śmiało.
Nie.
Idziesz wszystko śmiało. Mamy znak i tam mamy sześć prawy, potem sto, sześć lewy i od razu mega hamowanie, dwa lewy, suder, ciasno out, ciasno out, nie ciąć, sto pięćdziesiąt, siodło, potem trzydzieści trzy prawy, zahacz, osiemdziesiąt, hamowanie dwa prawy, bariera out, zahacz, sto, sześć prawy, czterysta do płotu, prosto śmiałuj. Przez szczyt.
To jest do płotu?
Do płotu, dzida. I mocne hamowanie przed płotem, dwa prawy, pal, ciasno, out. Z uwagą, dziesięć. cztery lewy pal, dwadzieścia, cztery prawy, pięćdziesiąt, mocne hamowanie, dwa lewy kibice pal. Dwa lewy kibice pal. pięćdziesiąt. sześć prawy, czterdzieści szczytem, cztery lewy, pięćdziesiąt, pięć prawy szczytem, osiemdziesiąt, hamowanie cztery prawy, trzydzieści, pięć lewy w dół bariery, w prawy pięć na szczyt, w prawy pięć na szczyt, w sześć lewy, sto, mocne hamowanie, dwa prawy out, dwa prawy out, sto dwadzieścia, pięć lewy nie ciąć, pięćdziesiąt, sześć prawy, w pięć prawy zahacz przez szczycik, sto przez lotną, dzida, dzida, wszystko, wszystko, dobra.
Chyba poszło za dużo lepiej.
trzy zero pięć, sześć sekund.
Jakie poprawa? No to chyba dobrze, co?
No, ale będzie anegdota. <laughs>
Czemu?
Bo, kurwa, język mi się zaplątał. Śmiało i do płotu. Śmiało i do płotu. trzy zero sześć.